No i mamy to, widzowie, słuchajcie, już jest wielkanocny potężny update Brookhaven. Po całej mapce są rozsiane jajka, one są w różnych lokalizacjach i musimy je zebrać, żeby odblokować nowe pojazdy, których jeszcze wcześniej nie było. Mamy kilka leveli, oczywiście jest level prosty, czyli bardzo łatwy, jest też taki średni, ciężki i ekstremalny, czyli taki już mocno hardkorowy. I wiecie, co ja pomyślałam? Że nie będę wam dzisiaj w dzisiejszym odcinku pokazywać tych prostych lokalizacji jajek, bo na pewno większość z was już je pewnie znalazła, ale jeśli nie, jeśli chcecie, żebym wam pokazała, to napiszcie w komentarzu, a ja dzisiaj zacznę od ekstremalnego, czyli nie zaczynam od początku, widzowie, tylko zaczynam od końca, więc klikam sobie teraz ekstremalny i słuchajcie, muszę znaleźć 35 jajek po całej mapce Brookhaven. To będzie naprawdę mega, mega ciężkie. No i pamiętajcie też, widzowie, że wy widzicie tylko skrawek odcinka, najlepsze momenty. Pokażę wam miejsca, w których znajdują się te jajka, natomiast nie będę wam pokazywać całego procesu szukania ich oczywiście, ale na pewno sporo czasu mi to zajmie, także klikajcie łapeczkę do góry, jeśli chcecie naprawdę, żebym znalazła te jajka, to dodajcie mi otuchy i właśnie kliknijcie łapeczkę do góry, będzie mi bardzo miło. I musimy znaleźć 35 jajek, to naprawdę nie jest łatwe, więc no dzisiaj mam taki wieczór, bo to jest oczywiście piątek, nagrywam to w piątek, w piątek wyszła ta aktualizacja i dzisiaj będę szukać te wszystkie jajka, więc super wieczorek się zapowiada, weekendzik, zaczynamy z przytupem, czyli szukamy jajek. I jeszcze chciałam wam pokazać, że z racji tego, że właśnie jest ten update, to oni dodali zamiast helikoptera jajko nam, więc mega śmiesznie, zobaczcie, taka skorupka jajka, już nie pamiętam jaka była wcześniej, w zeszłym roku chyba, też było jakieś jajko, już dokładnie nie pamiętam. Natomiast słuchajcie, widzowie, jest super jajeczko, wow, możemy zmieniać jego kolor i możemy sobie normalnie nim latać, więc fajnie, coś nowego przynajmniej, ale najważniejsze są dzisiaj te jajka, będziemy je szukać, także tak się prezentuje, zostawcie też suba, a ja zaczynam właśnie szukać. Pomyślałam sobie też, że oczywiście wyłączę teraz czas, żeby był taki właśnie zatrzymany, dlatego że ja cały czas potrzebuję, żeby było jasno, a przy okazji, widzowie, no na pewno przyda mi się to, bo będę bardzo długo tego wszystkiego szukała, coś czuję. No i na pewno jedno jajko jest, słuchajcie, już widziałam właśnie w jednej z celi, czyli w tej pierwszej. Będę wam wszystko pokazywać po kolei. Na pewno nie chcę, żeby coś pominąć, także widzowie, jeśli będziecie razem ze mną szukać, to pamiętajcie, że zawsze musicie patrzeć na ten licznik, czyli jeśli ja znalazłam jajko, to też patrzę na licznik, żeby się odznaczyło, bo wiele z was, czy to w halloweenowym update'cie, czy to wielkanocnym, pisało mi, że też robiliście to co ja, a nie znaleźliście, bo musicie patrzeć, czy rzeczywiście to jajko wam się nabiło, pamiętajcie. Także postępujcie razem ze mną i szukamy razem jajek. Ja wam pomogę je odblokować. Mamy właśnie tutaj w tej pierwszej celi pierwsze jajko, czyli 1 na 35 już znalezione i przy okazji obok, kiedy wejdziemy sobie do pokoju przesłuchań, wejdziemy sobie tutaj, wystarczy tylko podskoczyć, słuchajcie, tutaj nad drzwi i zobaczcie, mam już 2 na 35 i słyszycie taki dźwięk właśnie w tle, co znaczy, że już mamy znalezione jajko. No dobra, to biegniemy sobie teraz elegancko, szybko przyspieszamy. Biegniemy sobie teraz w kierunku metra, musimy wejść do metra I tam w pociągu, znaczy w pociągu, to jest metro, nie pociąg, przepraszam. Ale jeśli sobie tutaj wejdziemy, to zaraz będziemy mieli trzecie jajko. Nie idziemy tutaj, gdzie jest maszynista, tylko idziemy sobie tutaj, gdzie jest toaleta. I słuchajcie, jeśli przejdziemy, to zobaczcie, mamy kolejne jajko i już mamy trzy. Także szybko nam idzie. Te pierwsze jajka są naprawdę proste, natomiast kolejne już będzie ciężko. Jak już sobie tutaj jesteśmy, to przy okazji pokażę Wam, że w banku też mamy czwarte jajko, albo tam któreś z kolei, obojętnie zależy, czy robicie po kolei tak jak ja, czy też sami sobie szukacie lokalizacji, no to tutaj na pewno w banku mamy też jajko. I ono jest bardzo proste, ponieważ jest tutaj schowane pod biurkiem. Ja mam akurat fioletowe, także sobie przeskakuję, cyk i mam jajko. To się na pewno wydaje mega proste, ale takie wcale nie jest, widzowie. To naprawdę jest skomplikowany proces szukania tych jajek. To wszystko zajęło mi naprawdę dużo czasu, także naprawdę mam nadzieję, że to doceniacie, że to dla Was nagrałam i że klikniecie tą łapeczkę do góry, będę się cieszyć. Słuchajcie, jak byliśmy w banku, to obok banku mamy oczywiście sklep odzieżowy. Do tego sklepu wchodzimy i za tym regałem dla dziewczyn mamy kolejne jajko, słuchajcie, pyk. I mamy to. I też w ogóle mogę Wam powiedzieć, że jeśli jestem tutaj teraz na serwerze prywatnym, jestem tutaj dlatego, że nie chcę, żeby ktoś mi przeszkadzał, bo jednak wolę sama szukać, no to nie mogę włączyć tej opcji kamerki. Pamiętacie, że czasami jak jest update, to ja sobie kamerką wlatuję w różne pomieszczenia, żeby sprawdzić, czy tam nie ma sekretu. A teraz nie mogę tego zrobić, została ta opcja wyłączona, a to dlatego, że gdybym jej użyła, to z łatwością bym znalazła wszystkie jajka, bo po prostu bym sobie latała tą kamerką po mapie i szukała, a może tu jest jajko, a może nie. Teraz nie mogę tego użyć, więc to jest utrudnione i specjalnie, ale nam się uda. Znajdziemy 35 jajek i oczywiście odblokujemy mega autko, bo mamy te autka tutaj, więc ja chcę to. Zobaczcie, jak to wygląda, będzie fajnie. I mamy w ogóle też takie autko, jeszcze tego nie widziałam. No i jeśli wejdziemy sobie teraz tutaj na pocztę, to słuchajcie, musimy przeskoczyć, bo tutaj mamy jajeczko. Widzieliście, tutaj było właśnie w tych paczkach. Ja specjalnie sobie chodzę, tak wiecie, policja, potem bank i tak dalej, metro, żeby właśnie wszystko po kolei robić i żebyście widzowie też z łatwością mogli sobie te jajka odnaleźć. Także teraz pójdziemy sobie do szkoły, zobaczymy, czy znajdziemy jajko, bo powinno tutaj gdzieś być. Ja już wiem mniej więcej, bo ja też zrobiłam zorientowanie, zanim nagrałam taki odcinek. Więc wszystko sobie szukałam, zanim jeszcze raz szukałam tych jajek. To jest naprawdę skomplikowany proces, to co ja robiłam dzisiaj z tymi jajkami, to już w głowie się nie mieści, naprawdę to wszystko dla Was. Słuchajcie, musimy sobie wziąć oczywiście drabinę, bo musimy podskoczyć. Zaraz Wam pokażę, gdzie jest jajko i musimy sobie drabinę postawić, żeby do niej doskoczyć. Zobaczcie, tam mamy jajko. Jest to nieoczywista lokalizacja, więc musimy jakoś w miarę fajnie sobie postawić tą drabinę, może tak bardziej. Uwaga, o nie, tam nie doskoczę. To czekajcie, może jednak troszkę niżej. O, tutaj, dobra.
Postawiłam idealnie, teraz muszę doskoczyć i jestem i uwaga, muszę teraz tak wskoczyć, żeby zdobyć jajko. No nie, nie zdobyłam, muszę jeszcze raz. Postawiłam sobie teraz drabinę. Uwaga, doskakuję do tego i uwaga, mam jajeczko, jest 7 na 35, także na razie idzie nam całkiem sprawnie, a jak już w szkole jesteśmy, to pokażę wam, gdzie jest jeszcze jedno jajko. O, właśnie tutaj w tym drzewku jest schowane, patrzcie. Jest, mam 8! Szkoła jest naprawdę duża, także jest tutaj więcej tych jajek niż w innych budynkach. Wejdźmy sobie teraz tutaj do góry. Wchodzimy sobie w audytorium, widzowie, całkiem do góry jesteśmy i wychodzimy właśnie bardzo, a nie w tą stronę, przepraszam, pomyliłam się. Idziemy sobie tutaj, możemy sobie wskoczyć na deskorolkę, będzie nam szybciej. I tutaj w skateparku oczywiście też mamy między innymi właśnie jajeczko. Słuchajcie, podjeżdżamy sobie tu i tutaj wystaje, patrzcie, pyk i mamy już dziewiąte. Ha, ale super nam tutaj idzie, szukamy dalej. Zwiększamy sobie teraz prędkość, widzowie, i lecimy dalej. No nie zwalniamy tempa, musimy znaleźć wszystkie jajka, a to nie jest wcale takie proste. Wskakujemy sobie tutaj do góry, ale wiecie co, ja może już sobie pójdę pieszo. Przeskakujemy sobie tu i zaraz wam pokażę, gdzie jest w szpitalu, bo zobaczcie, zrobiliśmy sobie taki okrąg, byliśmy tutaj na policji, następnie metro, bank, sklep odzieżowy, następnie poczta, szkoła, więc tak naprawdę w koło tutaj sobie krążymy, ale te lokalizacje późniejsze no będą trochę bardziej skomplikowane i trochę więcej trzeba będzie robić, także wszystko będę wam pokazywać, oglądajcie do samego końca, jest naprawdę warto. Zeskakujemy sobie teraz tu, pyk, uwaga, i tutaj mamy jajko, widzicie? Jest w drzewku, <laughs> ha, schowane, elegancko mamy różowe jajeczko. To wchodzimy sobie teraz do szpitala i szukamy, słuchajcie, ja wiem, że trzeba wejść tutaj do pomieszczenia, gdzie mamy promieniowanie X, czyli prześwietlenie i to jest bardzo proste jajko, ponieważ ono jest aż tutaj, tylko no, nawet to było proste. Idziemy sobie teraz do... Oj, czekajcie, muszę tędy wyjść. Wchodzimy sobie teraz do urzędu miasta i tutaj też jest bardzo prosta lokalizacja. Te jajka na razie naprawdę są bardzo proste. I słuchajcie, w basenie powinno być gdzieś jajko. O, jest. A, nawet nie było takie widoczne, widzicie? Bo to specjalnie było tak ukryte. Jestem jeszcze ciekawa, czy może tam na górze ktoś nie schował. Słuchajcie, bo nie każdy zna ten sekret. I okej, tu się odblokowało. Wiecie, tutaj jest taki przycisk i sprawdźmy sobie, czy tutaj jest jakieś jajko, bo może jest. Trzeba ogólnie we wszystko wchodzić. Pamiętajcie, widzowie, żeby sprawdzać ten licznik, czyli ile jeszcze macie do zgarnięcia, czy macie wszystkie jajka, żeby niczego nie zapomnieć. Ja raz kiedyś tak nagrywałam i mi chyba jeden cukierek halloweenowy nie był zaliczony i słuchajcie, ja nie mogłam dojść do tego, gdzie ja tego cukierka zgubiłam, więc naprawdę sprawdzajcie to, jeśli chcecie naprawdę te 35 lokalizacji znaleźć. Okej, no dobra, tutaj nie ma, wychodzi na to jajka, otwieramy sobie to i wychodzimy. Wychodźmy stąd i wiecie co? Gdzie my teraz pójdziemy? Może... O, pójdźmy sobie teraz tutaj do salonu gier. Sprawdźmy sobie, jak już sprawdzaliśmy w każdym tam budynku, w każdym lokalu tutaj usługowym, mamy salon gier i słuchajcie, to jest też prosta lokalizacja, dlatego że to jajko, zobaczcie, perfidnie sobie stoi tu i się trochę zlewa z podłogą, bo jest niebieskie, ale mamy, uwaga, i zobaczcie, to też trzeba dobrze wejść, widzicie?
Nie chce mi w ogóle tego zaliczyć, dlatego że jestem, no nie mogę tam przejść, więc muszę oczywiście się zmniejszyć o wiele, żeby zdobyć to jajko. O, i teraz mi się zaliczyło dopiero, czajcie to? Naprawdę trzeba cały czas patrzeć. No dobra, biegniemy sobie dalej, a wiecie co, wykorzystamy sobie może deskorolkę, żeby szybciej jechać. Czy w lodziarni mamy jakieś jajko? Chyba nie ma tutaj nic. Dobra, jedziemy dalej. U fryzjera jest jajko, słuchajcie, tutaj jest jajko, za drzewkiem się chowa. Okej, mamy 14 i teraz idziemy sobie jeszcze do sklepu spożywczego, grocery naszego. No i sprawdźmy sobie, ja wiem, gdzie jest to jajko, o tutaj u góry, widzicie, jak jest schowane? Ha, uwaga, hops! I mamy 15, okej, wszystko zaliczone, także elegancko na razie schodzimy z deski, szukamy dalej. Zobaczmy sobie, gdzie będą dalej te jajka. Jak już tu jesteśmy, to podejdźmy sobie też do Autoshop. Tutaj w Autoshopie mamy też jajko do znalezienia, także chodźcie razem ze mną. Wchodzimy sobie i trzeba, słuchajcie, chyba w tych kartonach pogrzebać. Sprawdźmy, muszę mieć 16, tak? Dobra, to czekajcie. O, jest, jest, tutaj było jajko, słuchajcie, tu było jajko całkiem właśnie tutaj za ladą. Pamiętajcie o tym, widzowie, że tu jest jajko. Dobra, biegniemy sobie dalej. I nad Autoshopem, nie wiem, czy to będzie widać. O, zobaczcie, tutaj mamy jajko, tu jest jajko. Musimy teraz do góry wbiec, żeby je zdobyć i będziemy mieli już 17, czyli prawie połowę. No połowę można powiedzieć, także idzie nam całkiem dobrze. Tutaj widzowie cały czas mnie zapraszają do znajomych, a ja niestety nie mogę przyjąć, nie chcę z nimi grać, dlatego że muszę to sama wszystko ogarnąć. Okej, i mamy 17 jajek, wow, ej, patrzcie, jak ja wyglądam. Ej, może tutaj jest jeszcze jakieś jajko, o nie, no nie, nie, nie ma chyba jajka. <laughs> Nie ma, idziemy dalej! Jesteśmy teraz na stacji benzynowej, która jest naprzeciwko Autoshop, czyli wszystko robimy tak naprawdę cały czas po kolei, widzowie. Mam nadzieję, że się nigdzie nie zgubiliście, jak coś, to możecie sobie cofnąć. Pamiętajcie, że idziemy tak naprawdę budynek po budynku. Specjalnie tak nie skaczę, że właśnie tu byliśmy, tu byliśmy, tylko w miarę po kolei, tak? Każdy budynek po kolei, także pamiętajcie. Wchodzimy sobie teraz tutaj. Dzień dobry, dzień dobry, szukamy jajka, a jajko jest, uwaga, tutaj. Trzeba teraz doskoczyć. W miarę dobrze, aha, bo może ja bym się zwiększyła, bo w końcu ja się zmniejszyłam, a się już nie zwiększyłam, okej. I wskoczyłam, mam 18 jajko, zaliczyło się oczywiście, cały czas sprawdzam ten licznik. Idziemy teraz sobie na myjnię, czyli car wash. No i słuchajcie, jajko tutaj też jest, patrzcie, patrzcie, uwaga, uwaga, i specjalnie jest czerwone, żeby to wszystko się tak zlewało, jakie to jest mądre. Mamy 19 jajek, ale nam to idzie szybko. Teraz, kiedy idziemy sobie właśnie od tej myjni samochodowej, wchodzimy sobie przez te drzwi, widzowie, no to jesteśmy w tym budynku, gdzie jest kino, gdzie jest wybieg mody i tak dalej. Tutaj jest tylko jedno jajko, nie musimy wchodzić tam do góry na siłownię i tak dalej szukać. Jest tylko jedno jajko, tak mi się wydaje. I to jajko jest właśnie zlokalizowane w tym miejscu, czyli tutaj zbieramy je i mamy już 20, także idzie nam dobrze. Jestem z nas dumna i zadowolona, że idzie nam tak świetnie. Chodźmy teraz, wiecie gdzie? Na jacht, więc sobie może teleportujemy się na 11 i teraz śmigamy sobie tutaj. Musimy się udać na jacht i na jachcie oczywiście jak zawsze też jest jajko. Musimy się tam przedostać. Już jesteśmy, bardzo szybko nam to poszło.
No i wchodzimy sobie teraz, zaraz wam pokażę, gdzie jest jajko. Schodzimy sobie teraz tędy, widzowie, i jeszcze raz tędy i prosto i jesteśmy w tajemniczym miejscu i tu jest jajko. Dobra, jeszcze raz, kto jeszcze nie zapamiętał, czekajcie teraz, jak ja mam stąd wyjść. Aha, tędy, dobra, patrzcie. Jeszcze raz dla kogoś, kto nie wie. Słuchajcie, wchodzimy sobie tutaj na jacht, normalnie jesteśmy na jachcie. Schodzimy sobie koło tej sofy tutaj w dół. Tak, jesteśmy. Teraz przechodzimy przez te drzwi, które są tutaj po lewej stronie. Jesteśmy jakby w prysznicu, ale przechodzimy przez ten prysznic i jesteśmy w tym miejscu. I tutaj było to jajko. Kto jeszcze nie zapamiętał, dobra? Więc mamy 21 jajek, ja już wychodzę. No i na tym jachcie chyba więcej nie ma, z tego co mi się wydaje. Jesteśmy teraz przy wodospadzie. Tutaj na pewno przyda nam się latarka. Musimy zabrać latarkę. Aha, jeszcze takie właśnie taka sugestia, widzowie, jeśli nie dokończycie tego podczas jednej gry, to to się niestety zresetuje, więc musielibyście przez całą grę, tak mi się wydaje, znaleźć wszystkie jajka, bo jeśli na przykład zostawicie na takim poziomie, jak ja mam, no to to się nie zapisze, jak wejdziecie drugi raz na Brookhaven, tak mi się wydaje. Dobra, jesteśmy za wodospadem, kto jeszcze nie wie, tak, jesteśmy za wodospadem, idziemy i cały czas prosto, biegniemy, biegniemy, biegniemy przed siebie i znajdziemy zaraz tajne przejście, słuchajcie, biegniemy tutaj, to jest taka fajna miejscówka. Okej, teraz w prawo tutaj. No i zaraz nam się odsunie kamień, zobaczcie. Wow, ulala. Przechodzimy sobie tu i mamy fioletowe jajo. Bierzemy je, 22 jajka już mamy, wow! Kto jeszcze ogląda, niech napisze jajko w komentarzu. Dobra, ja już nie chcę tutaj więcej dłużej i zostać, więc wychodzimy stąd szybko. Biegniemy, wracamy oczywiście, przyspieszamy troszeczkę. Musimy się stąd wydostać, widzowie. No i będziemy dalej szukać. Teraz właściwie trochę się już skończyły te łatwe lokalizacje. Będzie trochę więcej szukania, więcej jeżdżenia, także oglądajcie. Skupcie się. Okej, no to teraz przedostajemy się, musimy się udać za urząd miasta. Tam się przedostać, dobra, jedziemy szybciutko. 45 na godzinę, zobaczcie, jak ja zasuwam. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Już mogę schować latarkę, bo już jest jasno. Cały czas mam ustawione właśnie, żeby było jasno. Ale słuchajcie, to szukanie jajek no jest naprawdę hardkorowa sprawa, ciężko się szuka, ale słuchajcie, no nie poddajemy się, mamy 22. Oby wszystko się udało, więc teraz tak, wjeżdżamy sobie tą drogą, zobaczcie, tutaj tą drogą za tą hal, czyli za ten ratusz, nie wiem, jak wy to tam nazywacie, ale ja to tak nazywam. Musimy teraz tutaj sobie wskoczyć, więc weźmy sobie drabinę, bo oczywiście to jest niezbędne. Oczywiście potem też się przydadzą śpiwory, widzowie. O nie, myślałam, że nie uda mi się doskoczyć. No i jesteśmy na dachu ratusza, zobaczcie, jeszcze wam pokażę, jesteśmy tutaj na dachu i jajko jest tutaj, patrzcie. Jajko jest tutaj, patrzcie, jest niebieskie, uwaga, i musi być 23, mamy to! Widzowie, miałam jeszcze przed chwilą taki problem i nie wiem, czy to mi się nagrało, ale słuchajcie, jajko jest tutaj. Jest w domku camp i musicie tutaj wjechać.
Następnie musicie wskoczyć tutaj, ja już mam 24, właśnie widzę to, więc dlatego wam tłumaczę, bo nie wiem, czy to się nagrało. Słuchajcie, przeskakujecie, ojej, mi się akurat nie udało teraz. Przeskakujecie do góry i jajko jest tutaj obok tej lalki. Tutaj było jajko. Ja już je zabrałam, dlatego mam 24. Wy też będziecie mieli 24, jeśli tutaj wejdziecie po to jajko. Zapomniałam o tym miejscu i niestety coś mi się stało w tej sytuacji właśnie z nagrywaniem, ale dlatego wam tłumaczę. Tutaj jest jajko obok lalki, czyli nad prysznicem w domku kempingowym przy jachcie. Także mam nadzieję, że wszystko już jasne, że wszystko jest znalezione. Mamy 24 jajka. Teraz jesteśmy tutaj w tym miejscu, idziemy już bardziej w skomplikowane lokalizacje. Jesteśmy obok tego miejsca, gdzie jest kino. Nie chcemy oczywiście czatu. Musimy podjechać tutaj gdzieś, czekajcie widzowie, wydaje mi się, że gdzieś tutaj trzeba podjechać. Tak, chyba tak, dobra, jadę dobrze. I na tym zakręcie musimy sobie wyskoczyć. Patrzcie, wyskakujemy tutaj na tym zakręcie. Zjeżdżamy w dół i szukam teraz tego jajka. O, tu jest jajko. Mam! Dobrze, dobrze zapamiętałam. Wow, ale ja się cieszę, jak mi coś wychodzi. Dobra, widzowie, wracamy teraz od tamtego miejsca, w którym byliśmy, czyli tam jest kino, tu jest restauracja. Mam nadzieję, że wszystko cały czas na bieżąco łapiecie. Jesteśmy koło Brookhaven Bank i jedziemy w górę. Tak naprawdę jedziemy cały czas w górę, dlatego że teraz musimy znaleźć jajko, które jest gdzieś w okolicy drzewa i musimy mieć oczy dookoła głowy, bo to nie jest łatwo zauważyć. Ja w ogóle nie jeżdżę w te miejsca, więc ja nie wiem, czy ja bym dała radę, ale na szczęście się udało. Więc musimy wjechać gdzieś w okolice tego znaku. Dobra, i szukamy teraz sobie jajka. Jajko, jest jajko, zobaczcie, ono tutaj wystaje, czyli za tym znakiem, że to jest pole namiotowe i tak dalej, kemping, no to tutaj mamy właśnie jajko, zgarniamy sobie je. Uwaga, widzicie, to się nie chce, o, teraz dopiero. Mam 26 jajek, więc pamiętajcie o tym liczniku, żeby to się nabijało. Jedziemy teraz sobie na lotnisko. Na lotnisku będą kolejne jajka, więc ja już się tam szybko teleportuję. No i jesteśmy przy lotnisku, jak już widzicie, słuchajcie, za napisem Brookhaven Airport mamy tutaj właśnie sobie piękne jajeczko pomarańczowe, więc sobie wbijamy. Zobaczymy, czy nam się uda tutaj doskoczyć. Czekajcie. Hops! O nie, nie udało mi się. Dobra, czekajcie, może bliżej dam. Okej, może tutaj sobie dam i hops, jest, mamy 27, udało się, la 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 la. Dobra widzowie, teraz przenieśmy się w nieco inne miejsca, dlatego że teraz mamy update na Brookhaven w postaci oceanu, mamy morze i tak dalej, ocean, no nie wiem, kto jak zwał, tak zwał. Dla mnie to jest ocean, niech będzie ocean. No i musimy się przenieść do działki numer 35. Teraz mamy już działkę taką 35. Wcześniej takiej nie było, bo mamy wyspy. I musimy teraz poszukać, pojeździć i poszukać po tej wyspie, bo gdzieś tutaj powinno być jajko. Tylko musimy patrzeć, gdzie ono może być, bo może być tak naprawdę wszędzie. Czy to będzie gdzieś tutaj między drzewami, czy na palmie, nie wiem sama tego, ale spróbuję znaleźć. Czekajcie, szukam, szukam. Może gdzieś tutaj, uwaga, uwaga. O, jest jajko! Mamy czerwone jajko, znalazłam jajko, czyli mamy już 28 i teraz, żeby oczywiście było też na innych działkach, no to racja jest, że będzie też na 36, bo to jest z kolei druga działka, która jest na wyspie, czyli na naszym pięknym oceanie.
I tutaj musimy znaleźć też gdzieś jajko. Nie wiem, czy to będzie między drzewami. Zaraz postaramy się znaleźć. Szukamy, szukamy, jeździmy. Ono może być gdzieś tu chyba? Albo nie wiem, gdzieś tutaj u góry? Czekajcie, zaraz to znajdziemy. Może gdzieś tutaj. O, tu jest! Mam jajko! Mam jajko, jest jajko. Mamy jajko, już jest 29, ale nam świetnie idzie, widzowie, ale jestem z nas dumna normalnie. Napiszcie mi w komentarzu, czy też szukacie razem ze mną. Napiszcie, jestem mega ciekawa, czy też szukacie tych jajek, czy wam się udaje tak jak mi. Już więcej jajek nie będzie na żadnej z wysp, ale teraz możemy się udać właśnie do stajni, czyli stajnia jest chyba pod numerem... Czekajcie... Tutaj, 32, prawda? O tak, dobrze. Dobrze się teleportowałam. Jesteśmy teraz działka numer 32. Można się teleportować poprzez kamery domowe lub poprzez właśnie tą lupkę. Kto jak kto lubi, zależy, nie? Ja lubię na przykład przez to używać. I jedziemy sobie teraz do stajni. W stajni też mamy jajo. Teraz nie wiem, w którym boksie, chyba w tym. O, jest, mamy. Jest, mamy kolejny. Konie nam schowały jajko, słuchajcie. Szukamy dalej, chcemy jeszcze 5 jajek potrzebujemy, żeby odblokować nasze autko. No i została ostatnia piątka, widzowie, naprawdę 5 ostatnich jajek i odblokowujemy ekstremalny poziom, czyli dostajemy maksymalnie hardkorowe, mega wielkanocne autko. Już się nie mogę doczekać. Jak sobie jedziemy teraz w kierunku straży pożarnej, musimy skręcić w prawo i słuchajcie, jajko będzie na samym szczycie, na samej górze tam, więc teraz szybko do góry postarajmy się podjechać i tam jakoś musimy znaleźć jajko, więc te ostatnie 5 będzie dość trudnych, ale musimy się jakoś skupić i na pewno je znaleźć, bo oczywiście chcemy je znaleźć, ale teraz gdzie będzie to jajko właśnie? Czekajcie, to trzeba szukać, gdzie to jajko może tutaj być, bo tutaj mamy to. Dobra, ej no, wiecie co? O nie! Spadłam! Tylko nie to! Spadłam gdzieś tu! Gdzie jest jajko właśnie? Gdzie jest to jajko? Tutaj trzeba to wszystko przeszukać. Dobra, ale czy ja dobrze jadę? Nie wiem. Może bardziej bym tutaj zjechała. Pojadę tutaj, wiecie co? Pojadę tutaj. Okej, jadę tu. Gdzie jest jajko? Jajko szukam! O jest! Znalazłam! Znalazłam, szukałam i znalazłam, hurra! Dobra, mamy jajko. Teraz powinniśmy się przenieść w zupełnie odległe miejsce. Zobaczcie, aż mi zanika Brookhaven, tak jesteśmy wysoko. Musimy się przenieść do chatki opuszczonej, tam gdzie jest list Markusa i tak dalej, więc może jakoś się spróbujmy teleportować bliżej, żeby nie jechać i nie tracić tyle czasu. Może byśmy się przenieśli... O dobra, przenieśmy się między innymi do tych apartamentów i teraz sobie znacznie szybciej dojedziemy, bo musimy się dostać do tej chatki, ale w tej chatce opuszczonej nie ma tam właśnie jajka, tylko jest niedaleko, prawie że obok. O, już jesteśmy, zobaczcie. Jesteśmy właśnie przy tej chatce. Tutaj jest ta opuszczona chatka. Tu chyba nie ma jajka, już nie pamiętam, bo w którymś chyba jest, właśnie w którymś poziomie średnim chyba jest jajko, ale ja już nie wiem, widzowie, bo ja już Ja już nie wiem, ja już tyle jajek szukam przez cały dzień, że ja już mam wszędzie jajka normalnie w głowie. Jedziemy sobie tutaj i powinno gdzieś tutaj być drzewo, chyba to drzewo. I na tym drzewie powinno być jajko. Patrzcie, jest jajko i oczywiście jakie jest? Jest zielone, żeby się zlewać, żeby go nie znaleźć. Czyli mamy już 32 jajka. Udajmy się teraz do domu 31, tak mi się wydaje, 31 to było, tak. I wjeżdżamy sobie teraz tutaj do góry, albo nie, tutaj gdzieś będzie jajko chyba. Czekajcie, tutaj gdzieś powinno być chyba jajko, tak mi się wydaje. Sprawdzam sobie to jajko gdzieś, czy ono gdzieś tutaj może jest? Bo tutaj powinno być, słuchajcie, wiele w ogóle tych jajek jest gdzieś w okolicach drzew. O jest, zobaczcie, akurat tutaj spadłam. Jak się teleportujecie, to tutaj jest jajko. Wiele w ogóle tych jajek jest tak ukrytych, że naprawdę ciężko. Ja myślę, że widzowie, no ciężko się szuka samemu. Ej, no nie mogę się teraz wydostać. Halo, pomocy! No i takim oto sposobem, widzowie, zostają nam dwa jajka. Widzowie, ponownie teleportujemy się do apartamentów. Takim oto sposobem zostały nam do odnalezienia dwa jajka, ale jak się domyślacie, one są najtrudniejsze i potrzebujemy do tego śpiworka. Dlatego ja już sobie go przygotowałam i słuchajcie, jak jesteśmy tutaj, to podchodzimy między motelem a bankiem jest coś takiego. No i tutaj, moi drodzy, będzie jajko 34. I ja bym się nigdy nie spodziewała, że tutaj może być ukryte jajko. Musimy jakoś dobrze sobie postawić, o w taki sposób właśnie to łóżko. Przeskakujemy. O nie, tak nie łóżko, dobra. Nie widziałam, że tam jest białe. Musimy jakoś elegancko postawić, żeby właśnie... O nie, nie, tak też nie. Musi być łóżko tam skierowane, moi drodzy. Czy to jest tak? Chyba tak, dobra. Nie, to tak też nie jest. Strasznie ciężko układa się to łóżko, ale mamy to, słuchajcie, teraz patrzymy, pyk, przeskakujemy. Jesteśmy, mamy jajko! 34! Ja już jestem naprawdę mega zmęczona tym, widzowie, ale już jesteśmy blisko celu. Dobra, teleportujemy się może z powrotem tutaj. Znowu do apartamentu, bo to jest dość blisko siebie zlokalizowanym. Ten właśnie tutaj to jajko. I teraz musimy wskoczyć do basenu. Tu jest naprawdę też tajne miejsce. Więc sobie przeskakujemy. Dobra, jesteśmy, tak myślę. I musimy sobie wlecieć. Słuchajcie, gdzie będziemy wlatywać? W ten róg, koło przystanku autobusowego. Kto by jeszcze nie wiedział. Tutaj koło przystanku jest tajne przejście. Przechodzimy sobie przez nie. Biegniemy. Zobaczcie, jaki mamy wielki, długi tunel. Naprawdę robi wrażenie. No i teraz tak, przechodzimy do jakiegoś miejsca, tutaj na prawo skręcamy, przechodzimy do jakiegoś miejsca, jesteśmy sobie tutaj i musimy teraz położyć łóżko tutaj, czyli ja już tak mniej więcej wiem, że to powinno być tu. Ok, postawiłam łóżko, pyk, jesteśmy. I proszę Państwa, mamy 35. jajko!
Jest! Odblokowane! Znaleźliśmy wszystkie 35 jajek! Tak jest, dobra, teleportujemy się z powrotem. Chodźmy! Mamy odblokowane! Jest! Udało się nam! Ale się cieszę, widzowie, ile to było szukania, ile to było tutaj siedzenia na tym Brookhaven, na tej mapce. Mam nadzieję, że to docenicie. Klikniecie łapeczkę do góry i napiszcie, kto ogląda do końca, komu się udało też odblokować, bo jestem tego ciekawa. I sobie sprawdźmy to autko. <laughs> Jaka fura! W ogóle najlepsze jest to, że ja nie mogę odblokować tych, bo ja nie mam ich zrobione. Czy mam? Nie. No nie mam ich! <laughs> Muszę znaleźć jajka. Ja zaczęłam od ekstremalnego i mam znalezione. Zobaczcie, jaka fura! Co jest grane? Ja sobie oczywiście zmienię na kolor różowy i zobaczcie, ja... Ej, co to jest? Można tutaj coś kliknąć, patrzcie. O co chodzi? A nie, dobra, bo mam łóżko. <gasps> Roblox! Wow! Mamy jajka normalnie, elegancko jedziemy, fura! Dobra, zwiększamy prędkość, widzowie. Opłacało się. Zobaczcie, jaką mam furę, jak to się prezentuje. Co jest? To jest takie jajowate jajko, wielkanocne, jajowate jajko, no, jajowaty samochód, a nie jajko. Jedziemy, przyspieszamy, ale się cieszę, udało się. Naprawdę sporo czasu to zajęło, ale jesteśmy... I wyszło. Jedziemy, naprawdę fajnie jedzie, fajnie się prezentuje. Możemy też go ulepszyć, także napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało. I bądźcie też jutro. Napiszcie, czy chcecie też tryb hard, bo ja już zrobiłam extreme, czyli hardkorowy, ale czy chcielibyście też tryb hard może? Napiszcie, to wam też nagram i będziecie mogli sobie odblokować nowe pojazdy. Pa, pa, do juterka, trzymajcie się!